Dzień dobry Państwu. Dzisiaj mam do opowiedzenia niezwykłą historię pana Tomasza, emeryta, który po latach ciężkiej pracy marzył o spokojnej emeryturze, ale zamiast tego znalazł się w labiryncie międzynarodowych przepisów podatkowych. Nasz bohater, który przez ostatnie lata opłacał swoje podatki w Wielkiej Brytanii, niedawno dowiedział się, że może być zobowiązany do płacenia podatków gdzie indziej. Umówił się ze mną na konsultację podatkową, aby raz na zawsze wyjaśnić swoją sytuację. Spotkanie rozpoczęliśmy od szczegółowego przeglądu jego sytuacji życiowej i podatkowej. Jak to zwykle bywa, diabeł tkwi w szczegółach, a moim zadaniem było zadawanie kluczowych pytań, które pomogły odkryć pełen obraz sytuacji pana Tomasza. Okazało się, że choć mieszkał i pracował w Wielkiej Brytanii, jego główne powiązania, czyli dodatkowy dom, partnerka, większość czasu spędzanego w ciągu roku, czyli tak naprawdę całe jego centrum interesów życiowych znajdowało się właśnie w Polsce. Odkryliśmy, że pan Tomasz według lokalnych, ale też międzynarodowych praw podatkowych powinien był płacić podatki w Polsce, co było dla niego dużym zaskoczeniem. Dlatego zanim zaczniecie się Państwo zastanawiać nad uregulowaniem swoich podatków, bardzo ważne jest, byście dokładnie określili, gdzie faktycznie jesteście rezydentami podatkowymi. Nie zawsze jest to takie oczywiste, jak mogłoby się wydawać, a błędna interpretacja może prowadzić do niepotrzebnych stresów i kosztów. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych wideo, w których będziemy omawiać podobne przypadki i pomagać Wam w nawigacji po świecie podatków. Do zobaczenia. Cześć.